I zrzucamy ponton. Dotarliśmy do miejscowości Taormina. Piękne miasteczko nad miastem. Z jednej strony góruje Etna, z drugiej strony zamek Sarcenów. Jesteśmy teraz w miejscowości Taormina. Dotarliśmy już na starówkę. Z portu można się dostać tutaj autobusem albo taksówką. Główna ulica Corso Umberto jest naprawdę zatłoczona. W sezonie nie można tutaj zmieścić nawet igły. Boczne uliczki bardzo urocze. Przyciągają, jak widać, youtuberów, modelki i wielu, wielu turystów. Jest przepięknie, klimatycznie. Włoska moda, włoskie słodycze.
No fajne.
Can I?
Oni się produkuje takie.
Handmade. Antyczny teatr w Taorminie.
W oddali widać zatokę, gdzie rzuciliśmy kotwicę. Etna, starówka, górujący nad nią zamek. Cała miejscowość powstała w czwartym wieku przed naszą erą. Jest pięknie. Oszałamiający widok. Jestem właśnie z drugiej strony wzgórza, na którym znajduje się antyczny teatr. I to jest właśnie panorama z kawiarni znajdującej się na samym szczycie. W tak pięknych okolicznościach można wypić kawę albo zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. Dobrze, żeśmy nie musieli stać w tak długiej kolejce. Mieliśmy chwilowe szczęście. No i tak kończymy właśnie naszą wędrówkę po Taorminie. Wracamy autobusem <laughs> po y, słodkim limoncello i wybornym espresso doppio. No i czas odwiedzić naszego Pedra i kapitana na konferencji, którzy zostali sami na kotwicy. Podobało się Wam?
Bardzo, bardzo.
No. <laughs> Wycieczka zadowolona. <laughs>